Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku pod tytułem Jak rysować strefy i poziomy na wykresie. Dzisiaj część pierwsza. Podzieliłam materiał na dwie części, żeby filmiki były krótsze i bardziej przyjazne do przyswojenia. Jak wiecie i widzicie po moich analizach, ja każdy wykres mam porysowany i znajdują się na nim strefy i poziomy. I nieraz też już mówiłam, że wykres porusza się od strefy do strefy, czy też od poziomu do poziomu. Tak więc mając dobrze porysowany wykres, to pierwsza składowa sukcesu gotowa. Dzisiejsza część będzie dotyczyła tematu wyznaczania stref na wykresie, kiedy nie mamy żadnej historii po lewej stronie. A więc inaczej mówiąc, kiedy dany instrument dochodzi do poziomów cenowych, których wcześniej historycznie nie osiągał. Ale jeszcze króciutko na wstępie powiem, że wszystko, o czym będę opowiadać, to nie są porady inwestycyjne, prezentuję tylko moje zdanie i moje odczucia co do odczytywania wykresu. Dobrze, lećmy z tematem. Jak sobie poradzić, jak wyznaczać poziomy i strefy cenowe, kiedy instrument wkracza na nieznane wody. Ponieważ taka sytuacja dzieje się akurat obecnie na złocie, to właśnie na przykładzie złota sobie o tym opowiemy. Ten filmik nie będzie długi, nie jest to nic skomplikowanego, ponieważ w takich przypadkach wyznaczam strefy w oparciu o FIBO, mierząc sobie ostatnią korektę po wybiciu poprzedniego ATH, czyli w przypadku złota mierzenie zrobimy sobie od tego szczytu do tego dołka. Jesteśmy na D1, jeszcze dopowiem. Żeby to było dla Was bardziej widoczne, to celowo użyłam czystego wykresu, gdzie nie ma żadnych moich wcześniejszych rysunków. Tak więc rozkładamy sobie FIBO, znajdziemy je tutaj, zniesienia Fibonacciego i rozkładamy. Sprawdźmy sobie, czy jest ok, jest ok. To, co nas interesuje, to oczywiście poziomy powyżej jedynki. I ja sobie z nich będę rysować strefy. Pierwsza strefa od 1,1 do 1,13.
Druga strefa od 1,272 do 1,414 i trzecia od 1,618 do 1,732. Mam również jeszcze wyższe poziomy, ale tak naprawdę zazwyczaj patrzę na te trzy pierwsze. Ok. Mamy wykres porysowany, to teraz przeanalizujmy sobie, co już nam się wydarzyło w poprzednim tygodniu, bo jak widzimy, już te dwie strefy zostały zaliczone. To sobie usuniemy. I teraz tak, zejdźmy na mniejsze interwały i popatrzmy sobie na moment, kiedy cena pierwszy raz doszła do tej pierwszej strefy 1.1.1.13. Co my widzimy po małych interwałach? Ja, żeby tak sprawdzić, czy strefa jakby od razu reaguje, schodzę sobie na interwał 5-minutowy lub 15-minutowy. I po 5-minutówce od razu tutaj widzę, że cena doszła idealnie i już od razu kolejna świeczka negująca czerwona i dodatkowo świeczka objęcia. Tu mieliśmy jeszcze powrót, jeszcze jeden atak, próba i to samo, jeszcze większa, jeszcze mocniejsza reakcja ze strefy, po której można było właśnie spodziewać się, że z tego miejsca dostaniemy fajnego odreagowania. Na M15 wygląda to również bardzo fajnie. Knocik został, świeczka objęcia bardzo mocna, tutaj tak samo. I co? No i faktycznie to odreagowanie z tej strefy dostaliśmy, a więc strefa zadziałała. Jeszcze możemy sobie tutaj zobaczyć dokąd. Ja na innym wykresie mam go porysowanego, więc to już jakby przeanalizowałam, ale Wam jeszcze pokażę to, co będziemy sobie omawiać w drugiej części tej tematyki, czyli jak sobie takie strefy wyznaczać, jeśli mamy już faktycznie historię na wykresie po lewej stronie. Ale teraz jeszcze, żeby zobrazować to, że faktycznie wykres chodzi od strefy do strefy, to dodam jeszcze tutaj po tym szczycie jedną strefę i wróćmy sobie na to M15.
Ok, i co widzimy? Ze strefy 1, 1, 1, 13 piękna reakcja do strefy niżej. Do strefy niżej i potem znowu odreagowanie. Ta strefa tutaj się troszeczkę męczyli, jak widać, ale poszybowali gdzie? No do strefy wyżej. I aktualnie się w niej dalej znajdujemy. Tak więc co możemy teraz dostać z tej strefy? Możemy dostać tutaj korektę. Tutaj mam jeszcze dodatkowo wstęgi z HTS-a, więc takie dodatkowe potwierdzenie. I może tak na przykład wyglądać najbliższy ruch. Ewentualnie nie zdziwię się, jak jeszcze raz zaliczę tą strefę przed jakimiś dalszymi wzrostami, ponieważ tutaj, zobaczcie, może nam się stworzyć taki harmonik. To akurat no, już nie w temacie stref, ale że akurat to widzę, to jeszcze tutaj Wam pokażę. Ja mam też specjalny indykator, który mi pokazuje, jakie harmoniki mogą się w najbliższym czasie stworzyć, albo pokazuje mi już te, które się stworzyły. Więc tu widzę możliwość dojścia do tej strefy, ale również jeszcze raz zahaczenia o tą, zrobienia harmonika, który będzie harmonikiem wzrostowym, tak, też na wzrosty. I ja sobie to na pewno będę obserwować jutro, tak, czyli poniedziałek, wtorek, w środę z CPI-ki, więc też tutaj może się coś zadziać, jeżeli początek tygodnia będzie dość nudny, to środa pewnie będzie troszeczkę bujanko. Ale tak, właśnie będę ten początek tygodnia sobie obserwować te dwie strefy pod właśnie zagranie longa do kolejnej strefy. Jak widzimy, złoto teraz się porusza naprawdę w fajnym, mocnym trendzie wzrostowym, więc nie ma co się tutaj kopać z trendem, lepiej się pod niego podłączyć. Tak więc tak, to są właśnie moje strefy, które ja sobie wyznaczam po FIBO. Jak widzimy, 1, 1, 1, 13 fajnie zadziałała. No i teraz czekamy na reakcję stąd. Tak, czy ona faktycznie, tutaj też mamy ładną świeczkę objęcia już na H4 i zobaczymy, czy faktycznie troszeczkę to pociągną niżej, akurat zrobią harmonika i wyjdą znowu górą do kolejnej strefy. Czy tak będzie, zobaczymy, trzeba obserwować. Ok, więc na dzisiaj to tyle. Dajcie mi znać w komentarzu, czy to jest dla Was jasne. Jeśli nie, polecam sobie tutaj zatrzymać filmik w momencie, kiedy pokazywałam te strefy, dobrze sobie ustawić FIBO i popróbować, sprawdzić też na przykładzie innych instrumentów, jak to chodzi.
Tak i tak. Tak więc na dzisiaj już się z Wami żegnam i zapraszam do części drugiej z tematyki jak rysować strefy i poziomy, ale tym razem część druga to już bazując na historycznych świeczkach. Koniecznie daj suba, żeby nie przegapić. Cześć!